Cześć, siemaneczko, z tej strony Igor z kanału Igor Farm. W dzisiejszym odcinku chciałbym, dzisiaj wam obiecałem, to jest filmik z łowienia. Zobaczcie, tu mam takie małe bajorko, chociaż nie wiem, czy coś tu złowimy, bo tu taka mętna woda jest, no wiesz. Ale mam nadzieję, że coś tu wpadnie. No, takie małe jest, ale trochę już zarasta, bo to wiecie. Tak więc standardowo chciałbym wam od was wyżebrać łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek, komentarz. Mam nadzieję, że zostawicie. Pytania oczywiście zostawiajcie. Oczywiście dzisiaj jest
były youtuber Wiktor Farm. Siema, dzisiaj też jestem na rybach.
Tak, dzisiaj on też jest na rybach. Oczywiście z nami jest Filipix, czy tam Filipex?
Filipek.
Filipex.
Sam dałeś na tę nazwę. Cześć, byczkowy sobie!
No tu ogólnie jak patrzę, to dosyć duże to jeziorko jest.
Tam ja wam może pokażę.
Takie bajorko to jest, nie wiem. Dobra.
Bo tu jest druga część.
Ja się tu rozstawię.
Ale to już jest prywatne.
Dzisiaj aktualnie będziemy sobie łowić na spławiczek. Ogólnie tam widzę też coś jest.
To jest ta druga część.
Tak, to jest druga część, teraz jest chyba taki bardziej rów. A tu jest takie jeziorko. Sorry ogólnie za wiatr, bo może trochę wiać. Dzisiaj, sorry za wiatr, bo wieje. Oczywiście dzisiaj przystaweczka dla rybek będzie, o ile coś złowimy, czerwone robaki i zwykłe robaki.
Czyli zwykłe.
Czerwone, czy tam zwykłe? Wszystkie są.
Czerwone bardziej z błota są.
No, Dobra, tak więc ja tu sobie rozłożę wędkę.
Znaczy w błocie.
Tutaj oczywiście nałożymy sobie robaczka. Może Wiktor sobie pójdzie gdzieś tam, ja może pójdę sobie tutaj, albo ja na odwrót.
Na odwrót.
No to więc ja sobie tu już otwieram.
O dobra, tu jest w miarę głęboko, bo pieskowi już cały w prawie wejdzie.
Dzisiaj oczywiście sobie wzięliśmy jakieś tu prowianty. No ale no, nie chcemy mówić marki, bo nie sponsorujemy.
Chipsy, wata cukrowa. Takie rzeczy słodkie.
Dobra, tam więc mamy tutaj sobie robaczki.
To może pokażemy, jak już będzie założone.
No tak, bo nie chcemy takich rzeczy nagrywać, żeby nie ściągnęli nam z filmu. No więc dobra, a teraz złożymy sobie wędki, tak więc Wiktor zaczyna też już się rozkładać.
Dokładnie.
To więc sobie tutaj.
To zrobimy pauzę.
Słuchajcie, tutaj jak widzicie, taki ten stawik jest, w sumie trochę brudny, bo wiecie, taki to jest. Tam Filip nabija robaczka, nie będę tego nagrywał, ale patrzcie, tu tak wygląda, jakby tu był kiedyś taki większy, to był staw, bo chyba był. Bo tu widzę takie szuwary takie są, tu on był 100% większy. Tutaj aż sięgał. Chyba tutaj nadal jakiś jest, że był. Zobaczcie. Tu jest taka trawa taka. Jakby po tym, a zobaczcie, to jest w ogóle jakaś dziura. Może tu też coś jest.
I o, tu też się coś jest, ale tu kurde zbyt płytko jest. Zobaczcie. Widzicie, tu płytko jest, takie bagno mają. Dziki sobie zrobione. Jednak się nie myliłem! To był taki większy staw. I tam jest jego druga część. Tylko że tam jest już płytko. Tam Filip chyba już zarzucił. Nie wiem, czy to mi zarzucił, czy tam. Czy tam. To jest, ja wam pokażę z drugiej strony. Tam chyba Filip przesadził trochę z gramami. Się za mało dał. Ale zobaczcie sobie. Tutaj jakoś się połowi chyba. Czy się, bądźcie gotowi, bo będzie jeszcze jeden filmik z łowienia ryb. Tutaj bardzo piękny ten stawik jest. Tu był bardzo fajnie zadbany. Tu by ryby chyba wpuścił. Nie wiem, tu ponoć są jakieś ryby. Więc zobaczymy, czy coś tu jest w ogóle.
Uważaj, bo tak.
Zobaczcie tutaj, że Wiktor pięknie zaczyna zajadać.
Firmy nie zakrył, Jezus Maria.
Oczywiście nie sponsoruję, no. Tak więc żeby nie było.
Ale dobre.
Bardzo dobre. W ogóle patrzcie, takie szkła są, wszystko tu jest. Taki bałagan. Znaczy,
Smakuj są.
no czekaj.
Kebaba. Grillowane jakby były.
Zobaczymy sobie, jak to smakuje.
Jakby były grillowane.
Mhm. Oczywiście tutaj mam taki jeszcze fajny rower.
Mój.
Ta, fajny rower, który może będzie na sprzedaż. Nie, żartujemy. To Filipiksa jest. No nie, naprawdę. Filipexa, kurde. Się myli. Może jeszcze potem wam pokażę, gdzie jeszcze może będziemy łowić. Bo tam, kurczę, takie dobre jest ten, nie? Łowisko. Zobaczcie w ogóle, jaki tu Wiktor ma piękny stowek. Pokaż, wstań. Ale nie. Bardzo piękny. Tutaj Filip coś tam kombinuje. Chyba je chipsa. O, ja tutaj. No patrzę tak sobie na ten stawik.
Ej, trochę czosnku czuć. Sos czosnkowy w tym kebabie jest.
To jest kurczak, wiesz?
Więc zobaczymy, czy będzie jakieś branie.
Bo jeszcze jest kebab z musztardą.
No więc chwilę sobie tu poczekamy. Tak pod końcówkę dnia, już wam powiem zaraz, która jest.
No bo nie powiem. Nie powiem. Wiesz ktoś może, która godzina jest? Co ile was zaraz powie?
17:47.
17:42, tak chyba tak usłyszałem.
7.
A, to 7. Tutaj pięknie spławik. Wiktor zajada. Jeszcze Wiktorowi trzeba, nie? Zrobić wędki i on sobie tam pójdzie. Piesak dziki lata.
Ono już na całe nogi.
No, dobra. Więc tu zrobimy sobie króciutką przerwę chipsem. Widzicie, jaki fajny chips? Nie, nie widzicie. O, tu jest. Słuchajcie, nie wiem, czy to jest... Tutaj, słuchajcie, zaraz pójdę chyba tam sobie tak spróbować zarzucić. Tak tam. O!
A ja nie chcę to łowić.
No ja najwyżej się z tobą zamieniam, bo Wiktor już tchórzy. Tam spławik. Tutaj Filipix, przepraszam.
Ała, co wskakuje?
Idzie, no zobaczcie, tu są w ogóle takie kolce tu są. Trzeba uważać. Tutaj Filip się przerywa na tą stronę. Może, że się Filip tu połowił.
Ja nie chcę.
Pomachaj chociaż. No. Nie wiem, czy tu, słuchajcie, są jakieś ryby. Ale wiecie, taki...
Przynieś te kuleczki.
A jak nie, to chodź, ty. W sumie tutaj chodź. I tutaj tak stąd można zarzucić.
Weź daj Wiktor kuleczki to.
Przynieś ciężarki.
Pirania.
No tutaj takie małe wyprawa.
Tutaj.
Nie wiem, tylko czy coś tu weź. Tam jest, to jest taki mały zrybek.
To idź blisko prawej strony, bo się starczy.
No. Patrzcie, Wiktor w akcji. Talerze te chipsy, jo?
Co?
Daj te chipsy. Jeszcze się w nim wrąbiesz, daję. Ja nie będę kamer.
Ale to wiesz, że tu nie ma błota. Chodź tu mnie.
No Jezus, Wiktor.
Idź drogą najwyżej, jak widzicie. Wiktor tutaj już
To się bo to pójdzie.
panikuje. Zobaczcie, Wiktora w akcji nagram.
Tu nie przechodź, tu nie przechodź. Dalej, dalej. Pod koniec tego uśmiechniętego. No. No ty już możesz prosto iść. Tam. A czekaj ty, czekaj tu.
Nie!
Ty, ja jestem tu profesjonalnym wędkarzem.
Nie marnuj mojego cennego czasu.
On to się tak bujał przed chwilą. To nie był wiatr, Filipex. Filipix.
Teraz kto mi przytrzyma tam to opakowanie?
W Polsce na ziemi.
No, Wiktor się dobrał do swoich rzeczy. No w ogóle taki widoczek nam towarzyszy. Jak ktoś wie, gdzie to jest, to gratuluję. Ja, słuchajcie, chyba sobie zaraz tam pójdę. Nie wiem. Może Wiktor coś tu z ukrycia ponagrywa.
Obraził się i idzie. Wszystkie rzeczy nam zostawił.
Jest git.
Albo nie, wraca. Czyżby idzie tu? Pewnie idzie tu.
Powiem wam, tu trawa po kolana jest. Trawa po kolana normalnie. Jak nie po pas.
Do pasa.
Sam?
Do pasa.
Do pasa, no. A tu taki bardziej rów jest. Taki, więcej tu takiej rzęsy jest i do kaczki się tą trawka. Dobra, tak normalnie.
Puść po prostu kabłąk.
Ja muszę coś zrobić.
Się dziwię, że ten drut nie jest pod napięciem.
No.
U ciebie pięknie leży. Potrzymaj. Oczywiście, tam nagrywaj.
Nie nagrywam jeszcze. A, nagrywam. Nie wiedziałem, że dałeś mi nagrywanie. Przepraszam za szeleszczenie opakowania, ale jem sobie chipsy.
Dobra, przyszłem. No i tu stoi. Perfekto. Tam przychodzi.
Bo Słuchajcie, nie wiem, może ja bym się tam jeszcze spytał takiego pana, naszego sąsiada, czy tam by nie mógł nam na jeden dzień pożyczyć tam taka wata tutaj, zobaczcie. Taka o tutaj, od dołu wam pokażę. Taką mamy, chyba te same kolory, ta, bo tylko takie w sklepie były.
Bardzo dobra, polecamy.
Patrz, jaki tatuaż fajny. Dla Wiktora.
O. <laughs>
Proszę. Oczywiście ja nie śmiecę nad wodą. Bym was poczęstował. Ale niestety Filipa poczęstuję.
Niby cytrynowa, nic nie czuć.
Mhm. No to macie jedną na spółę.
Myślałem, że chipsa trzymam.
On ci tam wrzucił.
Wiem.
Słuchajcie, jakby branie tam było. Nie, chodź Filip, zobacz sobie. Oczywiście nie, żebym się nie znał na braniach, ale zobaczcie sobie. Jakby coś się bawiło tym spławikiem. Patrz. Takie mocniejsze pociągnięcia czasami są. Patrz cały czas sobie.
Oczywiście przepraszam za odgłosy, ale ciągle ci psujemy.
Tak. Dobra, masz jeszcze dla siebie. Weź sobie.
Trzymaj.
No, dobra, myślę, że mi spadło. Wydawało mi się, że na początku było takie branie.
I to nie umiesz jeść.
Filip na raz wszystko bierze. Patrz na ten spławik. Taki delikatny wiaterek jest. Tak więc...
Oczywiście posprzątam to.
Słucham?
Posprzątam. No.
Nie wiem, czy nad to nagrałem. To będzie coś?
On już ma puste chipsy.
To jak będzie branie, to zanim ty sobie to rozłożysz.
Gdzie jedziesz? Zobaczcie. Filipek gdzieś jedzie przyjechać. A tutaj tymczasem brania chyba nie ma, zobaczcie. No wiem, słuchajcie. Przejdę tam zaraz i zobaczę. Się nie chcę psuć tego za bardzo ogrodzenia. Więc przechodzę tam, gdzie jest tak bardziej naciągnięte, tak. Dobra. Chodź, zobaczymy, czy tam nie ma brania, chodź.
Mam kamerować, nie?
Ta, masz kamerować. Chyba trzymasz kiedyś kamerę, nie?
Aha.
No słuchajcie, tutaj mój stary kamerzysta coś nie chce iść. Ale tam kurde branie jest chyba. Się zaczyna coraz lepsze robić. Tak więc trzymaj. Ja tu już my masz jeszcze włączone, to jeszcze tu przejdę. Sobie. O! Nie, tutaj.
Nie ma rybów tutaj.
No chyba.
Nie ma.
Kiedyś były.
Teraz nie ma.
Dobra, słuchajcie. Mi się wydaje, że my się będziemy zbierać. Może u pana się spytamy, czy by nie było można. Ja wiem, może się z Filipem złoży, żeby było można tam pójść.
Dzisiaj nie.
Czemu? No, więc...
Dobra, no to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem.
I pamiętajcie, moi drodzy, jutro wyjeżdżam.
No i co?
Tak więc wpadnie tylko jeden film, albo dwa, nie wiem. Oczywiście tam z Wiktorem. Jak ktoś nie wie kto to Wiktor, to tam nagraj go.
Tak, ze mną. Tak, ze mną będzie film. Więc byłem youtuberem, nie liczcie już na odratowanie kanału, bo próbowałem, próbowałem, ale nie udało się, no niestety, no. Wybaczcie mi. No to co, no to trzymajcie się i...
Nie wiem. I cześć. Ściągam robaka.